Cześć, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj gramy w długo nie nagrywanego Euro Truck Simulator 2. Euro Truck Simulator 2, taki. Przyjąłem zgłoszenie, więc wybieramy się po naczepę i ruszamy w trasę. To jest w sumie dzisiaj plan na odcinek. Właśnie wziąć. O, przepraszam pana. O kurde, znosi ty. O, halo, halo. Bez takich tu mi. Dobra, czerwone światło. Dobra, jedymy. A, to już tutaj. Dobra, bierzemy zgłoszenie. Tak, te poproszę. Firma DHL. Będzie wiezione. Dobra, no i w trasę. Jedymy. Jak tam mój pracownik w ogóle? Coś jeździ? Nie, tutaj. Menadżer firmy, menadżer kierowcy. Tu jest chłop. Jest na służbie. Hu, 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 hu. Aktualny ładunek materiały wybuchowe. Też grubo. Oj, grubo, grubo. Tam pracownik. Harata.
Ile to ma ton? My wieziemy kalafiory, 9 ton kalafiorów. Potężnie. Dobra, jedziemy. Przerwa na odpoczynek jest za 3 godziny, a mamy 3 z kawałkiem, więc chyba będziemy musieli się gdzieś na spanko zatrzymać. Na krótkie spanko będziemy musieli. Albo będziemy tak cisnęli, że przegonimy czas przeznaczony na odpoczynek i nie będziemy musieli. No, oczywiście zapomniałem powiedzieć, no spodobał wam się odcineczek, no to zostawcie łapeczkę w górę. Albo jak ktoś jest nowy na kanale, no to subskrypcję z dzwoneczkiem. Mile widziana. Oczywiście. No i piszcie w komentarzu, jakie gry albo najbardziej jaki simulator wam się podoba. Teraz mam taką zajawkę na nagrywanie właśnie Farming Simulator, Euro Truck albo no jeszcze Minecraft w sumie, no bo te gry, gdzie się strzela, to już na nerwy wpływa. Mam dosyć tego. Szczerze, chciałem dla was jeszcze World of Tanks nagrać, ale też coś słabo idzie. Więc no. Na razie simulatory plus Minecraft jeszcze jakoś tam idzie. To może być CS, CSGO chwilowo nie będzie nagrywany, bo w sumie nie mam z kim. Z randomami nie chcę. Na razie. Więc jak znajdę kogoś, z kim będę mógł zagrać duo, to wrzucę też CSGO. A chwilowo będzie tylko właśnie te trzy gry na przemian będą nagrywane.
Dobra. Ciśniemy sobie. Powoli. Ja mam dwie ciężarówki. Mam teraz DAF-a, którego kupiłem mojemu pracownikowi. Jeździł nim, ale... A ja jeździłem Mercedesem. Ale teraz się z nim zamieniłem, bo już... No, ten Mercedes mi się trochę... Już mi się bardzo nim nie chce jeździć, dlatego sobie teraz wziąłem DAF-a i pojeżdżę sobie DAF-em trochę teraz. Teraz zbieram pieniądze na podwozie 6x2. 4 koła z tyłu, żebym mógł wozić cięższe ładunki, bo miałem taką sytuację, gdzie wiozłem no ciężki całkiem ładunek tym DAF-em i po prostu jak hamowałem na przykład na światłach, to mnie pchało do przodu i nie wyhamowałem. No i zapłaciłem mandat, że przejechałem na czerwonym przez to. No więc smutno. No, się czaję, żeby jakoś tu wyminąć kolegę. Czy się uda? Nie wiem. Uda się, dobra. Się rozpędziłem. Dawajmy jeszcze tego może. Chapniemy. O, tu ciągła linia. Już tak średnio. Dobra. O, już ziewam. Czyli jednak trzeba będzie na najbliższy postój stanąć sobie.
Gdzie tu najbliższy będzie? Jakiś CPN może? Wątpię, żebyśmy chyba dojechali od razu. O, jest, widzę. Już mi się na minimapce pokazało. To sobie zajedziemy tam od razu. No, została godzina 20, a my mamy godzinę 25. Ale sprawdźmy jeszcze na dużej mapie, czy może gdzieś dalej by się nie dało. No raczej już tylko na miejscu. Dobra, trzeba skorzystać z tego tutaj. Prawda, nie jest po naszej stronie, ale może uda nam się jakoś przejechać. Jest zakaz tutaj skrętu. A my chętnie byśmy się tu przespali. Dobra, jakoś tak sobie może staniemy tutaj. Schowajmy trochę tę przyczepę. Zadupcę tu, nie? No i gitara. No i stoi, dobra. No i tu się chlapniemy.
Dobra. Powoli odzyskujesz siły. Spłacono w sumie 8000 rat pożyczkowych. A no tak, bo na początku na rozwój firmy wziąłem aż 500 tysięcy pożyczki, aby rozwinąć tutaj się. No i teraz to trzeba nadgonić, nadgonić. Zbieram teraz, no właśnie, no chcę właśnie nazbierać na te podwozie tutaj większe do tego tira, żeby wozić cięższe ładunki i zarabiać więcej money. No, a jako drugie też zbieram, żeby kurde mi starczyło tak, żebym spłacał pożyczki, a równocześnie, żeby kupić tira. Jeszcze mam jedno miejsce w garażu, w swojej firmie w garażu mam jeszcze jedno miejsce na tira i na pracownika, który by mi jeździł i też by jakieś tam pieniążki wlatywały. I to leciało szybciej. Później trzeba kupić jakiś nowy garaż albo rozbudować ten, co mam. Mam garaż w Berlinie aktualnie. I no, na 3 miejsca się... Garaż dopiero jest na 3 miejsca. Więc, a dopóki... Znaczy no, jest na 3 miejsca, a są 2 tiry. Chwilowo mój i tego pracownika. Ale trzeba będzie właśnie chyba... Nie wiem, albo jeszcze mi z banku mogą wysłać coś tam, że mogę jeszcze pożyczkę wziąć na kolejnego tira, żeby to w ogóle szybciej wszystko szło. Tam nie wiem, kilka tysięcy. I będę miał na kolejnego tira, wezmę pracownika i będzie jechana. No, a jak kolejnego tira, to sobie, no, może będzie jakiś odcineczek skupywania ciężarówki, więc zobaczycie, jaką mam na myśli kupić. Już sobie patrzałem tam, co by tutaj zakupić nowego. O, przychód 8700, kierowca. Mój kierowca przychód zrobił, dowiózł ładunki wybuchowe. Spłaciliśmy pożyczkę. Miałem 42 tysiące, spłaciłem pożyczkę, miałem 33. Kierowca dojechał i mam znowu 42. Widzicie, jak to się opłaca? I za chwilę ja dojadę i znowu będę miał kolejne jakieś 6000, więc to jest no. Ja zarabiam jakieś średnio 15 dziennie, a spłacam 8 dziennie. Więc no, jestem takie ponad 7000 na plus jestem codziennie. Oj. Co ten samochód tam zrobił? Więc jakoś się dorobimy na tą ciężarówkę, na te podwozie większe. Tutaj mi zahaczę kolegi, nie zahaczę. Ojej.
Dobra. Wszystko gitara. O. Mamy uszkodzoną. A, to pewnie przez ten, dobra. 1% uszkodzenia ciężarówki mamy, ale to jest pewnie jakieś klocki hamulcowe. Obstawiam. Po prostu. Tam zawsze są jakieś małe procenty. Aha. Fajnie, że mi się na czerwono teraz zmieniło. O Boże. O dobra, zielone. Mam tam naczepa JCB. Sobie wgrałem, właśnie sobie wgrałem moda na takie polskie, znaczy na polskie, może nie polskie, ale takie marki, które w Polsce w sensie występują. Na przykład, nie wiem, DHL, DPD, Lidl, właśnie tamte JCB, Plandeka co była. Takie różne. Ikea, ale jeszcze nie spotkałem. Właśnie niby jest Ikea, ale jeszcze nie spotkałem. Jakieś naczepy z plandeką Ikei. Może sfolgujmy, bo zaraz 50 na godzinę, zaraz tu nam będą strzelać. Będą nam... O, kolego. Wcześniej ten kierunek.
O, DAF XF. Obok mnie. Tu nowszy DAF. Tutaj starszy model. O! Tak, tylko że on wie, kiedy jechać. Nie patrzę na to, co trzeba. Dobra, już tutaj skręcam. Halo, przepuśćcie mnie na pas. Mam się tu wcisnąć, mogę. Dobra, dojechaliśmy. Jesteśmy w mieście Hamburg. Trasa pokonana. Oczywiście bierzemy najtrudniejsze parkowanie. Więcej expa. Co mi się tu prostujesz? Dobra. Ładnie zaparkujmy. Świetnie. Rozłożamy nóżki. Rezultat, dobra. No i kolejne money. Wleciało 48 tysięcy. No dobra. To już odczepujemy, dobra. Możemy odjechać. No i na razie to stop. Czekajcie na kolejny odcinek. Na dzisiaj to już kończę. Na dzisiaj już koniec, więc no, trzymajcie się. A, no i pamiętajcie oczywiście o łapce w górę oraz subskrypcji. No i trzymajcie się do następnych odcinków. Eluwina, byczki.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.